Lumix S5. Chyba najbardziej niedoceniony aparat ostatnich miesięcy. I okazuje się, że wcale nie trzeba wydawać 20 kafli, żeby mieć fantastyczną puszkę, która zawiera 10 bit. Próbkowanie kolorów 4, 2, 2. Pełnoklatkowa matryca. No i moi drodzy, ponad 14 stopni rozpiętość tonalna. No, o to chodzi właśnie, o to chodzi. Zapraszam Was na recenzję aparatu, który zrobił na mnie duże wrażenie. Ten film powstawał kilka tygodni, dlatego też tym bardziej będę wdzięczny, jeżeli zostawicie tutaj łapkę w górę. Miłego oglądania. Tryb anamorficzny, waveform, no czujesz, że to jest przez filmowców zrobione. Jest to sprzęt gabarytowo jak dla mnie idealny, nie jest za duży, ma odwracany ekran, dotykowy, to jest mega sprawa. 10 bit to jest ilość kolorów i 4:2:2, czyli próbkowanie kolorów. Te rzeczy sprawiają, że ten obraz po prostu jest bardziej filmowy. Jest delikatny, jest gładki. To jest taki moment, kiedy nagle macie takie wrażenie, taki jakby dotyk, taki wow, nice. To jest właśnie to uczucie. 4:2:2, 10 bit. Pytacie też na grupie Kilary na Facebooku. Zapraszam wszystkich tych, których tam jeszcze nie ma, o ISO. Jak sobie radzi? Otóż tutaj Was zaskoczę, bo takie podstawowe, tak zwane ISO natywne jest tutaj zdublowane. 640 i 4000. Tak zwane dual ISO. No i to jest spoko. Z ISO, czyli takim wzmocnieniem czułości pikseli na światło, jest przeważnie tak, że im wyższe spada nam rozpiętość tonalna i mamy większe szumy. W tym wypadku rozwiązanie jest bardzo ciekawe i bardzo praktyczne, dlatego że tą najlepszą jakość mamy przy, mówię tutaj o kręceniu w V-logu, czyli profilu płaskim, mamy przy ISO 640. Natomiast gdy robi się ciemno i dochodzimy już do tych 4000, To zdecydowanie lepiej jest zamiast 3200 ISO wykorzystać 4000, bo wtedy przeskakujemy jakby na inny level i przy ISO 4000 ponownie mamy tą samą rozpiętość tonalną i zdecydowanie mniejsze szumy niż przy ISO tuż mniejszym. Zobaczcie na przykładzie 3,5 przysłona, czas 1/50. Tutaj mamy już szumy, jak widzicie, mało światła, ale wystarczy, że ISO zwiększymy na 4000 i już jest obraz całkiem inny, delikatniejszy, mniej szumów. No, 3200, 4000. Podwójne ISO to jest Dynamic Range, czyli rozpiętość tonalna. Zawsze na to zwracam uwagę, gdy oceniam kamery i w tym wypadku jest to ponad 14 stopni. Duże kamery filmowe typu Arri Alexa czy Red mają tą rozpiętość tonalną właśnie około 15-16,5 stopni i polega ono na tym, że kamery widzą więcej w jasnych partiach i w ciemnych. W przypadku Panasonica właśnie ta rozpiętość jest przesunięta bardziej w jasne partie, co jest wspaniałe, bo dzięki temu właśnie widzimy więcej szczegółów tam, gdzie mamy mocne światło i na innych kamerach będzie to wyglądało jak przepalenie, a tutaj wyciągamy te informacje. To jest rzecz warta uwagi. O stabilizacji nie trzeba za wiele mówić, bo tutaj chyba zostało wszystko już dopracowane do perfekcji. Pięcioosiowa robi świetną robotę. Co ciekawe, nie jest odczuwalna taka stabilizacja sztuczna. Wiecie, o czym mówię, że obraz stoi w miejscu, przesuniesz i nagle przesuwa się cały obraz. Tutaj ciężko uzyskać taki niepożądany efekt. Jest tak, jakby trochę kamera była umieszczana na gimbalu. Ja jestem pod bardzo dużym wrażeniem. Nawet nie sądziłem, że stabilizacja może mnie zaskoczyć. Jeżeli mówimy o slow motion, to tutaj jest 120 klatek Full HD, co jest jak dla mnie wystarczające. Zazwyczaj kręcę i tak w 50, zwalniam dwa razy. Natomiast 4K 60 klatek. I to jest coś wspaniałego. Jedyny mankament, że to jest crop, ale mi to jakoś specjalnie by nie przeszkadzało, bo crop nie jest niczym jakimś strasznie złym. Dobra, zróbmy jakieś zwolnione tempo. I stop klatka. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda V-log jeszcze przy okazji, ile informacji tutaj można wydobyć, zniżając ekspozycję. Jeszcze widzimy, jak wyglądają szczegóły w lampie. To jest coś niebywałego.
Ale Full HD tutaj slow motion też nie jest złe, bo 4:2:2 10 bit posiada. No dobra, porównajmy. W lesie okazuje się, że akurat wtedy za wiele rzeczy się nie poruszało za szybko, więc tutaj mamy bardziej porównanie rozpiętości tonalnej, stabilizacji, ogólnie kolorystyki. W obu przypadkach nagrywałem w profilu płaskim i pokoloryzowałem dokładnie w ten sam sposób, używając tego samego luta. Powiem Wam, że zdecydowanie szybciej i łatwiej zrealizowałem te ujęcia z ręki na Panasonicu. Gołym okiem widać też tutaj dużo więcej informacji w tym obrazie. Jest on taki bardziej czytelny, filmowy. Nie, to już było. Co do wyjść, co my tu mamy? USB-C do ładowania, HDMI, wyjście na ekran zewnętrzny, słuchawki i mikrofon. Klasycznie, bardzo fajnie, elegancko. Jezu, jaka wygoda jest tym wyświetlaczem odwracanym i dotykowym. A, jeszcze są sloty, 2 SD. No to jest rzecz też mega. No to jest potrzebna sprawa. Nie mówię tutaj o backupie, ale po prostu masz dwie karty od razu wsunięte. Nie martwisz się, że ci zabraknie miejsca. Autofokus, który potrafi wykrywać twarz i jak to tutaj wygląda po kilku tygodniach użytkowania, mogę Wam powiedzieć szczerze. To jest rzecz jeszcze trochę do poprawy. To jest jedyna rzecz do poprawy w tym aparacie. No i pewnie będzie przy kolejnych upgrade'ach. Ale cała reszta, jeżeli chodzi o autofokus, jest tutaj jak najbardziej sprawna i działa całkiem dobrze. Więc dla osób, które zajmują się filmowaniem profesjonalnym i nie zawsze korzystają z autofokusa, wolą ostrzyć ręcznie, to będzie po prostu świetny dodatek. Z czasem uczę się go i wiem, kiedy mogę mu zaufać bardziej, a kiedy mniej, z jakim obiektywem i w jakich warunkach. Pocket. Mam tutaj S5, Reda Scarletta X, Sony A7S II i Canona 6D. Ja jestem bardzo ciekaw tego porównania, bo tutaj są różne rozpiętości tonalne, różne tak naprawdę klasy, różne daty premier. Zobaczmy.
Żeby dodać trochę zabawy, nie podaję nazw kamer, więc sami możecie obstawić, która jest którą. Dla informacji, Red i Canon nie były koloryzowane, Sony i Panasonic są nagrywane w profilu płaskim i narzucone są na nie te same korekcje kolorystyczne, bez żadnych lutów. Dobra, jeszcze tylko 10 sekund, jeszcze tylko 10 sekund i dowiecie się, która kamera jest Lumixem. Czy 1, 2, 3, czy może 4? Uwaga. Jesteście gotowi? Proszę bardzo, kamera numer 3 to Panasonic Lumix S5. To, co najbardziej rzuca się w oczy po podstawowej korekcji profilu płaskiego, to rozpiętość tonalna widoczna na przykład przy komputerze, ale też przy ciemnych partiach na kapeluszu. Druga rzecz to bitrate i ilość kolorów. Nie mamy takich artefaktów na fotelu jak w przypadku Sonego. Leciwy już Canon wypadł ładnie kolorystycznie, natomiast to już nie ta ostrość, której oczekujemy. Red rządzi się własnymi prawami, bo nagrywa w rawach, ale najbardziej zbliżony do niego jest Lumix S5, a nawet pod względem szumów i rozpiętości tonalnej wypadł lepiej. Przygotowałem taki krótki materiał z pleneru. Zobaczcie na ten materiał, zobaczcie na ten obraz. O obiektywach. 50 1.4 jest ogromna, ciężka, nietania, ale obraz piękny, trzeba przyznać. 85 wygląda tak. Wszystkie mocowanie L-mount. Fajne szkła. Dla kogoś może być problem, bo korzysta na przykład z kanonowskich szkieł. Spokojnie, jest przejściówka. MC21. Gdybym miał Lumixa, na pewno bym ją kupił, bo oglądałem recenzję, ludzie na tym fotografują, filmują, więc przejściówka i kręcicie. Chyba musimy podsumować ten materiał. Ja osobiście jestem bardzo podekscytowany i zszokowany tym, że ten aparat kosztuje tylko około 9000 zł, bo jest on przepustką dla tych high amatorów, bo moim zdaniem ten aparat jest już właśnie dla profesjonalistów jak najbardziej przeznaczony. Jest to przepustka do profesjonalnego świata filmowców. No 4:2:2, 10 bit, głupio mi to powiedzieć, ale W stosunku do mojego obecnego aparatu, no to jest tutaj duży przeskok i to praktycznie na każdym szczeblu. O, jaki bokeh. Światło, nosisz je w sobie. S5, moi drodzy. Staram się wyciągnąć tą kwinesencję. I jest to uczucie, że mam w ręku sprzęt, który da mi w końcu to, o czym zawsze marzyłem. Chodzi mi o film look. Ten sprzęt powoduje, że obraz jest po prostu bardzo przyjemny w odbiorze, przynajmniej dla mnie, ale to 4:2:2 i 10 bit robi robotę. Dla mnie jest tutaj wszystko to, co powinno być i to, co wystarczy, żeby zrobić film na najwyższym poziomie. No, ogólnie rzecz biorąc, to po prostu łatwiej, łatwo. Łatwo się kręci tym sprzętem. Łatwo i przyjemnie. Wyświetlacz duży, wyraźny i ta stabilizacja jednak też tutaj przyczynia się do tego, że te ujęcia po prostu wychodzą prawie że za pierwszym razem. To, co mi przyszło na myśl jeszcze, ta recenzja nigdy się nie skończy, to bateria. Długo trzyma, jest duża, nie trzeba się przejmować tym, że za chwilę braknie. Sprzęt potrafi też zmotywować i zainspirować. Ja tak przynajmniej mam. Tak mam na przykład z tą kamerą właśnie. Jeżeli Wam się podobała ta recenzja, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, będę za to bardzo wdzięczny. Napiszcie też w komentarzu, co Wy sądzicie na temat, jakiego sprzętu używacie, czy jesteście lumixowcami. Ale zaparowało. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Trzymajcie się, mówi kamerzyści, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że lubicie ten kanał, bo ja Was tak. Hej!